Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak podstawowe aspekty ukażą się właśnie teraz, czego możecie się spodziewać i jak będzie wyglądał ów czas. Dziękuję oczywiście za tutaj wspaniałe komentarze, za serduszka, za to, że jesteście. Jest mi miło. A jakie karty? Patrzymy. Single, trzy miecze. Osoby zajęte, szósteczka buław. Osoby szukające pieniędzy, pracy, 7 denarów. Osoby mające pracę, 3 denary. Finanse, umiarkowanie. Co z totolotkiem? 9 mieczy. Seniorzy, 10 pucharów. Atmosfera całego tygodnia, 4 denary. Zdrowie, as denarowy i co da szczęście, drzewo życia. Bardzo fajny układ, myślę, że ciekawy, ale niektórzy nie będą zadowoleni. Dlaczego? Bowiem już single tutaj zaczynają od trójeczki mieczy. No jest to karta, która oczywiście wskazuje na rozczarowania, smutki, żale, no i złamane serce, tak, różnymi sytuacjami, słowami, poczynaniami. No tutaj nasze oczekiwania mogą być troszeczkę rozmyte. Mogą wrócić też dawne żale i może być ciężko, jeśli chodzi o kwestie uczuciowe, a więc po prostu ktoś nas zawiedzie. Natomiast jeśli mamy tutaj oczywiście kogoś, to mamy szósteczkę buław. Szósteczka buław jest kartą zwycięstwa, więc tutaj osoby w stałych relacjach mogą się cieszyć i powinny się cieszyć z tego, że będą razem, że coś się fajnego wydarzy. Możemy być świadkiem też bardzo miłej sytuacji, na przykład awansu, sukcesu ukochanej osoby. Zwycięstwo jest tutaj przy Was i będziecie to świętować. Natomiast jeśli szukamy pieniędzy, pracy, mamy siódemeczkę denarów, to karta cierpliwości i pewnej zwłoki, oczekiwań, zasiewania, tak? Czyli musimy niestety działać, po prostu wysyłać te CV, działać na poziomie takim i emocjonalnym, i sytuacyjnym, i po prostu no, tutaj mieć twarde postanowienia. Natomiast tutaj szybka odpowiedź, szybka praca może nie nastąpić, może być tutaj blokada i trzeba po prostu poczekać. Mamy pracę, mamy już lepszy układ, bo mamy trójkę denarów, czyli współpraca, kooperacja, awans, pochwała, perspektywa, zakończenie projektu lub rozpoczęcie czegoś nowego, a na pewno pomoc innych osób i współpraca, która jest naprawdę współpracą korzystną, a więc rozwój jest tutaj w zasięgu ręki i będzie on możliwy.
Finanse. Umiarkowanie i totolotek, dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy nam trochę tu burzy koncepcję niestety. Czy warto grać w totolotka czy gry hazardowe? Teoretycznie kierując się intelektem tak, ale zjedzą nas nerwy, tak? Tutaj te lęki, obawy. To będzie więcej nerwów niż to warte, o czym też mówi umiarkowanie w finansach, czyli te pieniądze będą pochodzić z jakiegoś kompromisu, łączenia przeciwieństw różnych źródeł, ale nie jest to pieniądz spektakularny, a więc ja bym uważała, jeśli chodzi o dodatkowe kwestie właśnie gry hazardowe, jakieś takie szukanie szczęścia, gdzieś jest bardzo duże napięcie, nerwy. Seniorzy, dziesiąteczka pucharów. Ten czas spędzicie z rodziną, będziecie szczęśliwi, odnajdziecie harmonię, spokój, możecie otrzymać zaproszenie na uroczystość, zabawę, prezent, spotkać też kogoś, z kim warto spędzić życie i generalnie cieszyć się tym życiem wśród najbliższych. Atmosfera całego tygodnia to 4 denary z kolei, jest to karta kalkulacji, albo wy niestety będziecie gdzieś tam troszkę skąpić pewnych emocji i możecie tak niechętnie wychodzić poza nawias, poza jakieś ramy lub spotkacie się z jakąś chytrą osobą, skąpą. Zdrówko. As denarowy. Myślę, że jest to czas pewnych inwestycji, ale będą dla Was korzystne. As denarowy to nowa droga, nowe wyzwania, nowy lekarz, nowe leki, jakaś nowa terapia, tak, ale korzystna, bo jest to karta siły, odbudowy, rekonwalescencji, dobrych wiadomości. Zwróćmy uwagę na ramiona, kręgosłup szyjny, szczególnie tutaj góra pleców. Układ gastryczny, być może zmienimy dietę na lepszą, na bardziej taką bogatą w składniki, minerały, na bardziej wartościową. No i ta gastrytka, przemiana materii w jelita odegrają rolę, natomiast nie jest to karta konfliktowa. I co da nam szczęście, drzewo życia? Pogodzenie się z planem naszej duszy, czyli cokolwiek się dzieje, dzieje się dobrze. No, ktoś zapyta dlaczego, tak, że jeśli mam złe rzeczy, złe rzeczy się dzieją, to czy ja mam się cieszyć? Nie chodzi, że mamy się z tego cieszyć, ale mamy się nie dołować jeszcze specjalnie dodatkowo, tak, użalać nad tą energią, tylko próbować, próbować cały czas dążyć do ulepszenia czegoś, a na pewno stan psychiczny, tak, jest bardzo ważny, czyli rozumienie, że coś jest z jakiegoś powodu i to ma nam dać szczęście, ułatwić pewne kwestie. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam I co? I przechodzimy do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jakie u Was karty pokażą się właśnie na ten czas. Ja jak zwykle na wstępie Wam dziękuję za to, że jesteście, że fajnie komentujecie, bywacie na kanale, wspieracie mnie tutaj duchowo. Jest mi niezmiernie miło. A jakie aspekty się pojawią? Już patrzymy. Już patrzymy, jak to będzie wyglądało. I tak, single, rydwan, osoby zajęte, trzy puchary, osoby szukające pieniędzy pracy, giermek buław, osoby mające pracę, pracowicie 8 denarów, karta śmierci na finanse. Tutaj jeśli chodzi o totolotka, gry hazardowe 5 mieczy, no to niedobrze. Seniorzy, wisielec. Tutaj atmosfera całego tygodnia to dwójeczka mieczy, zdrowie 7 pucharów, no i aspekt co da mi szczęście. Królowa buław. A więc układ troszkę mieszany, natomiast nie jest zły, tyle że będą pewne ostrzeżenia, głębsze spojrzenie na pewne kwestie. Zaczynamy od rydwanu dla singli. Będzie to czas wiadomości, ruchu, podróży, zamieszania, informacji dobiegających z różnych stron, kontaktów z oddali i w ogóle kontaktów szeroko pojętych, a więc na nudę nie będziemy narzekać. Radą w tej karcie jest to, by odważnie stawić wszystkiemu czoło i odpowiednio do tego podejść, ale nie bać się podjąć wyzwanie. Trzy puchary dla osób z kolei, które mają tutaj kogoś, to karta zabawy, celebracji, flirtów, czasem oczywiście też zdrady, ale wszystko zależy, tak? Bo trójka pucharów to też aspekt po prostu trójkątów emocjonalnych. Na przykład takim trójkątem emocjonalnym jest też wtrącanie się na przykład rodziny w nasze życie i wrzucanie tutaj jakichś emocji. A więc trójkąty emocjonalne mogą być na różnych poziomach. Raczej powinniśmy się cieszyć, bawić, choć trzeba spojrzeć szerzej na pewne aspekty, ale będzie to raczej czas zabawy i radości. Dobrych wiadomości też. Natomiast jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy giermka buław. Jest to czas nauki, kursów, podejmowania nowych wyzwań, zainteresowania się nowymi pasjami, zaczynania czegoś od początku, spontaniczna energia, dużo wiadomości, dużo ruchu. Młode osoby mogą nam pomóc w rozwoju.
Mamy pracę, będzie pracowicie. 8 denarów to mozolność, to powtarzalność, to systematyczność, ale też i spokój, tak? Tutaj nic złego nie powinno być, nie powinno być jakichś szczególnych konfliktów, zagrożenia naszej pozycji. Po prostu będziemy robić to, co do tej pory robiliśmy i bądźmy przy tym rzetelni. Finanse. Już patrzymy. Śmierć tutaj była i ta piąteczka mieczy, która jest na kwestię totolotka, gier hazardowych. Myślę, że nie jest to dobry pomysł, by tutaj zacięcie grać na przykład, tak? Czasami tak jest, że no nie wiem, no przegraliśmy, chcemy się odegrać, albo teraz musimy już wygrać. No nic nie musimy niestety w tej kwestii. No los bywa bardzo czasem taki ostry, jeśli chodzi o pewne kwestie, a więc tutaj myślę, że mogą być problemy. Uważajmy też na osoby trzeciej w grach hazardowych. Natomiast finanse, karta śmierci, coś się zmieni, coś się stanie, przetransformuje, zakończy się jakiś etap, przejdziemy do następnego nowego, jakaś zmiana, ale też może być jakiś wydatek. Seniorzy. No i tutaj też, kochani, macie taką troszeczkę nieprzyjemną kartę, a właściwie spowalniającą, bo coś przewróci się do góry nogami, przetransformuje, zmieni. Trzeba będzie pewne plany przesunąć, właśnie edytować, spojrzeć zupełnie inaczej, bo wisielec to spojrzenie tak jakby od dołu na pewne kwestie, tak, czyli inna perspektywa i ona nam pomoże tutaj zrozumieć pewne kwestie, natomiast nie robimy niczego na siłę, bo to jest jakiś zastój po prostu, obojętnie o co chodzi. Atmosfera całego tygodnia, dwójeczka mieczy, ten czas będzie aspektem trudnych wyborów i bycia między młotem a kowadłem. Warto podejmować decyzje racjonalnie. Jeśli mamy zainteresowanie zdrowiem, to ukazuje nam się karta siódemki pucharowej, wielości wyborów, trudnych wyborów, fantazjowania odnośnie czy nieprawidłowej perspektywy, bo tu może być bardzo dużo opcji, tak? Mogę wziąć takie leki, iść do takiego lekarza, zrobić takie badania, dużo, dużo opcji, ale musimy kierować się przede wszystkim racjonalnym osądem, bowiem jeśli powierzchownie, zbyt emocjonalnie podejdziemy, dokonamy złego wyboru lub niewłaściwego po prostu. Zwróćmy uwagę na hormony, układ wody w organizmie, pękające kwestie w organizmie też, trzustkę, insulinę.
nerki, układ moczowo-płciowy, natomiast sama w sobie jest kartą po prostu trudnych wyborów, tak, z jakiegoś powodu. No i co da nam szczęście? Królowa buław. Może być to spotkanie lub kontakt z osobą o ciemnych włosach, kobietą silną, dominującą, ale też, o czym mówi ta karta, szczęście da nam zakasanie rękawów i wzięcie sprawy w swoje ręce po prostu, a więc przemyślenie, że nic nam nie spadnie z nieba, tylko działamy, działamy, wtedy to otrzymamy. I tak będzie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Przechodząc dalej do osób spod znaku bliźniąt, witam serdecznie, drogie bliźnięta. Już patrzymy, co u Was. Bardzo dziękuję oczywiście za to, że jesteście, pięknie komentujecie, cudowne emotikonki wklejacie. Jest mi niezmiernie miło i fajnie, że po prostu tutaj się tak porozumiewamy. Zobaczmy w takim razie, jaki będzie to czas, jak ułożą się te karty, czy będą Wam się podobać, czy się przestraszycie, zmartwicie. Mam nadzieję, że będzie to pozytywny układ. I tak, single 6 denarów, osoby zajęte 3 miecze, osoby szukające pieniędzy pracy 9 denarów, osoby mające pracę 6 buław, finanse 7 denarów, totolotek, gry hazardowe 3 denary, seniorzy gwiazda, atmosfera tygodnia, umiarkowanie, zdrowie 4 miecze, no i co da nam szczęście 9 mieczy. Układ jest troszkę mieszany tendencyjnie, w pewnych aspektach może być trudniejszy. Zaczynamy jednak od karty równoważącej w jakimś sensie. 6 denarów w aspekcie singli. Czy to jest dobry czas, by się otworzyć na drugiego człowieka? Tak. Tutaj na karcie był mężczyzna wychodzący z inicjatywą, może symbolizować kogoś, kto nam pomoże lub kto będzie się chciał do nas zbliżyć, okaże nam gest łaskę. No i powinniśmy odpowiednio reagować, negocjować, pokazywać, czego chcemy, czego nie chcemy, ale musimy dbać o równowagę w dawaniu i braniu, bowiem będzie to odgrywało po prostu istotną rolę w kwestiach uczuciowych. Natomiast jeśli mamy kogoś, no tutaj mamy tendencję troszeczkę spadkową, bowiem trójka mieczy wskazuje na rozczarowanie, złamane serce, smutek, no nieprzyjemności, tak? Kobiety mogą tutaj zbyt emocjonalnie podchodzić, tak? Ale mogą też rozdrapywać rany, mogą poczuć się urażone czymś. Też kobieta może być symbolem jakiejś troski.
No jest to czasem oczywiście też niestety symbol zdrady, tak, ale wszystko zależy od pewnych okoliczności. Jako jedna karta pojedyncza ma bardzo dużo, jak każda zresztą tłumaczeń tych aspektów podstawowych. Natomiast możemy w ogóle być drażliwi, tak, na słowa, na czyny drugiej osoby ukochanej i może być ciężko nam się komunikować. Jeśli szukamy z kolei pieniędzy pracy, mamy dziewiąteczkę denarów, karta asertywności, ale też dbania o własny komfort. Jeżeli chcemy teraz być w dobrej pracy, w dobrym miejscu, to powinniśmy wybrzydzać, kolokwialnie mówiąc, i zadbać o podstawowe aspekty, a więc karta wskazująca na to, że w tendencji podstawowej możemy i znajdziemy dobrą pracę, ale powinniśmy dbać o komfort finansowy, emocjonalny, sytuacyjny, związany z dojazdami. Wtedy będziemy szczęśliwi. Kwestie też umowy oczywiście, tak, jej trwałości i ten wygląd tutaj prawny też jest ważny. Natomiast osoby, które mają pracę, mają szóstkę buław. Jest to karta zwycięstwa, sukcesu, zadowolenia, triumfu, awansu. Jest to też w ogóle świetny czas, by załatwiać jakieś sprawy, iść po podwyżkę, zawalczyć o swoje, bowiem po prostu coś ugramy, zwyciężymy. Finanse. 7 denarów, tak, i 3 denary na gry hazardowe, to tolotek, tak. Myślę, że tutaj jak najbardziej można spróbować grać, ale gra zespołowa, 3 osoby, kilka osób, współpraca, jakaś kooperacja, system na przykład też, no i generalnie tak jakby ktoś nas wspierał, tak, jakieś znajomości ewentualnie, pomocnicy. A te finanse ogólnie 7 denarów, no tutaj karta zwłoki, oczekiwań, czasem strat i zbierania plonów własnych działań, a więc ogólnie uważajmy na finanse, bo coś tutaj będzie spowolnione niestety, choć gry hazardowe akurat mogą przynieść jakieś zyski, ale będzie to związane też z innymi ludźmi. Seniorzy mają przepiękną kartę gwiazdy i oni tutaj mają aspekt spełnienia marzeń. Oczywiście przy tej karcie trzeba zawsze uważać na tą kwestię, uważaj, o czym marzysz, ale jest to generalnie pozytywna karta. Spełnienie nadziei, spełnienie marzeń, zadowolenie, spotkanie odpowiedniej osoby, cudowne kontakty rodzinne, pogodzenie się z tym, z kimś, z jakąś sytuacją, spotkanie kogoś po latach. No generalnie wszystko to, co się mieści w ramach tej karty i to, co jest naszym marzeniem, to otrzymamy. Tak więc warto marzyć, choć kontrolować pewne myśli.
Atmosfera całego tygodnia, umiarkowanie. Bądźmy kompromisowi i starajmy się łączyć przeciwieństwa. Zdrowie. Cztery miecze. Niektórzy z Was będą musieli odpocząć lub może nas czekać szpital, tak? Spowolnienie w kwestii zdrowotnej, a na pewno wyspanie się, tak? To jest też dbanie o prawidłową higienę snu, odpoczynek, spokój. Być może będziemy potrzebowali coś właśnie przeleżeć, odizolować się czasowo, zadbać o siebie. Jest to czasem też karta operacji, zastrzyków, badań, zastoju w jakiejś kwestii, tak? Odroczenia czegoś też. Uważajmy na plecy, kręgosłup, tutaj stany mentalne, bo również one mogą być delikatniejsze. Jak również uważajmy na nałogi. No i tutaj co przyniesie nam szczęście? 9 mieczy. Odizolowanie się, odcięcie od własnych lęków i okrutnych myśli. Czasem największe sobie zadajemy my ciosy myślami, emocjami. Jeśli zrozumiemy, że jest to dla nas szkodliwe, wtedy uwolnimy się od pewnych procesów i one po prostu nie będą na nas działały. Tak więc warto o tym pomyśleć, zadziałać dla dobra siebie i przede wszystkim nie denerwować się, nie żyć czarnowictwem, lękami, odciąć się od tego. Tego Wam życzę jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Hej.